Ujawnił pan z europosłem Jońskim, że PiS przygotowywał dla Karola Nawrockiego listę ułaskawień na wypadek, gdyby wygrał on wybory. Czyli Wąsik, Kamiński, Romanowski, takie osoby mogły znajdować się na tej liście?
Panie redaktorze, uważam, że tych nazwisk jest zdecydowanie więcej. Wykorzystywali kobiety, często tatuowali je, mówiąc, że są własnością jakiegoś, za przeproszeniem, bandziora. Ci jego gangsterzy fotografowali się najchętniej w tym Muzeum II Wojny Światowej, wie pan nad czym? Na tle swastyki. Tutaj byli najbardziej uśmiechnięci na tych zdjęciach, które pojawiały się chociażby w portalach internetowych, na mediach społecznościowych.
Zanim przejdziemy do filmu,
Poprosimy Cię o chwilę uwagi.
czy wiesz, że kanał Gońca subskrybuje ledwie połowa z milionów widzów, którzy co miesiąc odwiedzają nasz kanał?
Z Twoją pomocą chcemy to zmienić. Im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów, które możemy dla Was stworzyć.
To my rozliczamy wszystkich polityków z ich pustych obietnic i kłamstw.
To my ujawniamy, w jaki sposób krzywdzą ludzi wpływowi celebryci, tacy jak Krzysztof Rutkowski czy Królowa Życia.
To my upominamy się o najsłabszych i z waszą pomocą zmieniamy świat na lepszy.
To co? Dałeś się przekonać? Zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy dalej mogli tworzyć najlepsze treści na polskim YouTubie.
Dzień dobry, Wojciech Mulik, witam w rozmowie Gońca. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj europoseł Koalicji Obywatelskiej Michał Szczerba. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, witam państwa.
Ujawnił pan z europosłem Jońskim, że PiS przygotowywał dla Karola Nawrockiego listę ułaskawień na wypadek, gdyby wygrał on wybory. Czy to był w takim razie ich plan na tą prezydenturę?
Po pierwsze dostaliśmy informację, że na Nowogrodzkiej prowadzony jest rejestr wszystkich spraw, które toczą się przeciwko politykom PiSu. I to są sprawy, o których my wiemy. To są sprawy prokuratorskie, często już niektóre sądowe, tak jak w przypadku chociażby afer z czasów pandemii czy szpitali tymczasowych. Ale okazało się, że w tym rejestrze są sprawy, o których wiedzą pisowskie służby specjalne, a które jeszcze jakby nie zostały do końca rozpakowane. Pomysł był taki, żeby ci zagrożeni, którzy figurują w tym rejestrze, to były też osoby, które potencjalnie mogły być w ramach tej listy Nawrockiego ułaskawione. Nie wiem, czy to było bardzo wyraźnie sformułowane wobec niego oczekiwanie podczas tego całego procesu selekcji kandydatów, ale mam wrażenie, że nasz sygnalista, który już wcześniej ujawnił nam kilka ważnych informacji, które się potwierdziły, no, jest wiarygodny.
Nawrocki musiał podpisać weksle. Kto może znajdować się na tej liście?
Wie pan, to była pewna przenośnia, mówiąc wprost. Czy to były weksle, czy to były po prostu gwarancje, zapewnienia, które musiał złożyć.
Wydaje mi się, że to drugie. Natomiast istotne jest to, żeby żaden z kandydatów nie podpisywał żadnych weksli, czyli nie brał za siebie jakichkolwiek zobowiązań. Czyli ja mam absolutne przekonanie, że bycie głową państwa, bycie zwierzchnikiem sił zbrojnych, to musi być taka osoba, na którą nie ma wpływu nikt poza prawem, bo prezydent jest strażnikiem praworządności. Znaczy ani cienie przeszłości, chociażby wynikające z tych różnych kręgów znajomych, o których wiemy przecież z samego raportu na temat Nawrockiego, który został przygotowany w środowisku PiSu i trafił na biurko prezesa, o co on potwierdził publicznie.
Czyli Wąsik, Kamiński, Romanowski, takie osoby mogły znajdować się na tej liście?
Panie redaktorze, uważam, że tych nazwisk jest zdecydowanie więcej. Ja tylko przypomnę, dwie sprawy, które my to prowadziliśmy, czyli dwie komisje śledcze do spraw afery wizowej i do spraw wyborów kopertowych. No w moim przypadku jest to 12 zawiadomień do prokuratury i to są nazwiska, o których pan redaktor też wspomniał. Tam jest Kamiński, ale też jest Morawiecki, Rau, Wawrzyk, te osoby, które były odpowiedzialne za możliwość zaistnienia afery wizowej, czyli afery korupcyjnej dotyczącej wiz.
Czyli plan był prosty. Karol Nawrocki zostaje prezydentem i miała być to rzekomo gwarancja nie pójścia do więzienia dla całego PiS.
No właśnie, jak pan widzi te emocje, to przerażenie, te ataki, tą agresję, często nawet również fizyczną, bo przecież to Końskie no jednak pokazało, kto stoi za Karolem Nawrockim. Znaczy ludzie, którzy forsują drzwi, którzy próbują się przedostać na teren zamkniętego tak naprawdę wydarzenia o charakterze kampanijnym, bo to przecież był event Rafała Trzaskowskiego, na który zostali zaproszeni pozostali kandydaci, ale jakby nie było, to sztab kandydata był odpowiedzialny za to miejsce, za jego bezpieczeństwo. No, próbowano forsować, próbowano również używać języka agresji. No, przykładem jest zachowanie rzeczniczki Nawrockiego, na co dzień dziennikarki, jak się okazuje, telewizji Republika, która została magister dziennikarstwa, która została wynajęta przez telewizję Republika Karolowi Nawrockiemu na czas kampanii wyborczej.
Magister dziennikarstwa.
To pokazuje te ścisłe zależności między jednym środowiskiem a drugim.
Będziemy te informacje weryfikować, ale w trakcie transmisji programu Live Gońca zadzwonił do nas widz, który twierdził, że poznał Karola Nawrockiego, kiedy pracował on w sopockim Grand Hotelu, kiedy pełnił funkcję Alfonsa. Czy taka informacja pana zaskakuje, szokuje?
Pan, my z posłem Jońskim bardzo dogłębnie ten publiczny już, można powiedzieć, raport na temat Nawrockiego analizowaliśmy. Tam się pojawiają, jak pan wie, i Wielki Bu, i Śledź, i inne osoby z kręgu, tak powiem, gdańskiego gangsterstwa, kryminaliści, ale również sutenerzy, ci, którzy, no co chyba najgorsze i najbardziej obrzydliwe, wykorzystywali kobiety, często tatuowali je, mówiąc, że są własnością jakiegoś, za przeproszeniem, bandziora, znakowali, stygmatyzowali.
To się w głowie nie mieści, że można mieć takich znajomych. Ja jestem przerażony, bo z jednej strony, jak pan redaktor zauważył, informacje, które my po prostu przekazujemy, które do nas docierają, dotyczące tego, że tworzona jest lista polityków PiSu, ale z drugiej strony być może jest jakaś druga lista gangsterów, z którymi na różnych etapach życia no, zetknął się Karol Nawrocki.
Karol Nawrocki przedstawia taką wizję świata, że spotykał się z tymi wszystkimi gangsterami, dlatego że wręcza im książki i chce im pomagać wejść na dobrą drogę. Czy to jest poważne tłumaczenie?
No, wie pan, to jest jakiś totalny żart, wie pan. Problem tylko z tymi jego gangsterami jest taki, że wtedy, kiedy był dyrektorem Muzeum II Wojny Światowej, co widać również w raporcie, który ja nazywam raportem Kaczyńskiego, bo on ostatecznie do niego był przecież skierowany jako źródło niebezpieczeństwa związane z tym kandydatem. No, ci jego gangsterzy, w cudzysłowie, fotografowali się najchętniej w tym Muzeum II Wojny Światowej, wie pan nad czym? Na tle swastyki, tutaj byli najbardziej uśmiechnięci na tych zdjęciach, które pojawiały się chociażby w portalach internetowych, na mediach społecznościowych.
I jak pan wspomniał, Jarosław Kaczyński otrzymał taki raport na temat tego, na temat działań Karola Nawrockiego. Dlaczego w takim razie pana zdaniem Jarosław Kaczyński jednak zdecydował się na tą kandydaturę? Czy może przeklinał on dzień, kiedy wybrał Karola Nawrockiego?
Wie pan, tam była bardzo, bardzo duża konkurencja, my z tego wiemy, mamy te informacje oczywiście, bo był Tobiasz Bocheński, był Przemysław Czarnek, no ale teraz się okazuje, że pojawia się nowe nazwisko, to poseł Płażyński. Dzisiaj miałem telefon z informacją, że być może to osoby właśnie z kręgu posła Płażyńskiego, posła, który też notabene jest związany z Gdańskiem, dla którego Nawrocki był największym konkurentem, mogły coś mieć z tym raportem wspólnego. To są sprawy, które powinny być wyjaśnione. To jest co bardzo ciekawe, wtedy, kiedy my z posłem Jońskim zaprezentowaliśmy ten raport, nie komentując go, do końca nie przesądzając, jak było, ale to był materiał, do którego dotarliśmy, który został nam przekazany. Jarosław Kaczyński i jego ludzie zapowiadali pozew przeciwko nam, że myśmy te związki, które zostały opisane, ujawnili. Do tej pory nie było tego pozwu, a chcieliśmy absolutnie poprosić o to, żeby świadkiem w tej sprawie był Jarosław Kaczyński, po to, żeby mógł zeznawać, żeby proces był otwarty, żeby to Kaczyński mógł powiedzieć, kto z nim do niego z tym raportem przyszedł i kto jest jego autorem.